Mam jedno takie pytanie i chcę, żeby panie odpowiedziały przez jakby pryzmat swojej profesji. Czy my dzisiaj potrzebujemy jakiegoś prawnego bądź też korporacyjnego wsparcia rozwoju kobiet w ich aktywności zawodowej? Zacznę może od, od, od pani po drugiej stronie.
To ja jeszcze mam taką myśl do tego, o czym, o czym tutaj toczyła się dyskusja o, o regulacjach i work-life balance. I tak sobie myślę, że, że oprócz regulacji, które oczywiście są potrzebne, pomoc, bo będą pomocne, to tak na dobrą sprawę wyobrażamy sobie, że work-life balance to jest coś, coś, co właściwie, co, co to właściwie jest? Czy to w ogóle jest możliwe do osiągnięcia? To, czy, czy to jest jakieś słowo, które, które używamy, bo jest modne, a właściwie w praktyce nie ma zastosowania. I tak na dobrą sprawę no, ta równowaga pomiędzy tym życiem zawodowym a osobistym, czy w ogóle ta równowaga w pracy polega na drobnych, małych, codziennych czynnościach. Tutaj pani też wspominały o tym, że można wyjść po prostu do, na przedstawienie do, do, do szkoły, czyli jakby można elastycznie potraktować ten czas pracy, ale to jest również dbanie o to, żeby napić się wody, napić się kawy, zrobić małą przerwę, porozmawiać z kimś. To jest właśnie ten work-life balance także, czyli drobne rzeczy, stawianie też takich granic związanych z tym, kiedy zaczynamy, kiedy kończymy pracę. Oczywiście, jeżeli decydujemy się na to, że pracujemy dłużej, to też jest nasza decyzja. I też słusznie zgadzam się ze stwierdzeniem, że pracodawcy modelują też sposób pracy pracowników, bo jeżeli pracodawca ma zwyczaj pisania czy kontaktowania się z pracownikami po tak zwanych godzinach pracy, czyli to są jakieś godziny nocne, czy pisanie maili w weekend i, i odnoszenie się do tego na porannych spotkaniach w poniedziałek. No nie każdy ma, zagląda do, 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 do maili w weekend, ale to też jest jakiś model, na który się godzimy bądź nie i to od nas zależy, czy my osiągamy tę równowagę, czy nie. Oprócz regulacji to jest też istotne, nasze codzienne decyzje.
To jeszcze wrócę i prosiłem, żeby pani została przy głosie. To wsparcie kompetencji kobiet, czy rzeczywiście jest dzisiaj potrzebne? Czy zmienia nam się rynek pracy?
Jest potrzebne wsparcie kompetencji kobiet i kobiet liderek, które zarządzają zespołami, ponieważ wymagania są takie, aby dbać o zdrowie psychiczne, w ogóle zwracać uwagę na zdrowie psychiczne pracowników, czy zwracać uwagę na zdrowie psychiczne pracowników, którzy wracają z urlopów bądź dłuższych zwolnień lekarskich. Jak wskazały badania, pracodawcy co prawda mają neutralny stosunek do zwolnień lekarskich, czy w ogóle zwolnień, ale branych na na opiekę nad dzieckiem, nad, w ogóle na opiekę, ale niekoniecznie już na zwolnienia związane z taką rekonwalescencją czyli brane na, na siebie. To już niekoniecznie jest dobrze postrzegane. No i teraz w jaki sposób wspierać pracowników, którzy wracają z takich zwolnień? To też jest problem i liderzy nie są na to przygotowani. Nikt ich nie uczy, w jaki sposób rozmawiać z tymi pracownikami, co robić. Być może działy H R czy w ogóle narzuca się dodatkowe obowiązki na pracodaw-, na, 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 no chociażby na menadżerów, ale niekoniecznie ich się wyposaża w, w, w te umiejętności. Dlatego myślę sobie, że liderki kobiety, które prowadzą zespoły, ważne, żeby były wyposażane w taką wiedzę związaną z tym, w jaki sposób sobie radzić z wypaleniem zawodowym pracowników. No i też myślę, że to też jest ważne, bo to działa oddolnie, bo także pracownicy są odpowiedzialni za to, w jaki sposób działa lider. Jeżeli jest dobra atmosfera w zespole, jeżeli, jeżeli jest wsparcie pracowników, to również i kobieta liderka dobrze sobie z, z tym radzi. Więc myślę, że oczywiście, oczywiście myślę, że odpowiedź jest jasna, wymagają, na pewno wsparcie kobiet w tym zakresie jest konieczne.
Dziękuję i pani Alicja.
Ja też zdecydowanie się z tym zgadzam, że, że to jest potrzebne i myślę, że takie działania też trochę przyspieszają tę zmianę społeczną, bo pomimo tego, że obserwujemy to, że to postrzeganie roli kobiet nie tylko w domu, ale też w pracy się zmienia, to te zmiany są na ten moment dosyć powolne, co na przykład pokazują wcześniej wspomniane budżety, budżety czasu. I myślę, że te takie rozwiązania instytucjonalne czy korporacyjne wspierają tą zmianę i mogą być rzeczywiście efektywne, jeżeli są stosowane nie tylko u dużych pracodawców, ale też również u tych mniejszych, gdzie kobiety są po prostu w różnej sytuacji i, i nie mają takiej swobody. Więc myślę, że zdecydowanie jest to potrzebne i może po prostu sprawić, że szybciej będziemy dążyć do tej równości w różnych sferach życia.
Dziękuję i Personal Service.
Ja zwrócę uwagę na takie trzy elementy, które wydają mi się kluczowe, dlatego że zacznę od tego, że tak naprawdę jeżeli chodzi o aktywność zawodową kobiet, to tak naprawdę ona w Polsce jest bardzo dobra i my jesteśmy w czołówce, jeżeli chodzi o kobiety, które są aktywne na rynku pracy, ale po pierwsze nie wszystkie kobiety są matkami i zostanie matką to jest ten pierwszy moment, kiedy rzeczywiście te kobiety potrzebują dużego wsparcia, no bo jednak to na nich spoczywa ten obowiązek, żeby się dziećmi zajmować dużo mocniej niż na mężczyznach, więc tutaj znalezienie rozwiązań, które im to ułatwią, jest bardzo istotne. Drugi element, gdzie kobiety potrzebują wsparcia, to jest to, że kobiety nie zawsze chcą awansować i dużo rzadziej niż mężczyźni zajmują właśnie pozycję liderek, a tutaj chociażby przykład pani prezes, która potrafiła swoim panom w zespole zwrócić uwagę na to, że powinni pójść na przedstawienie swoich dzieci, jest już takim przykładem, że to jest ta pozytywna zmiana, o którą powinniśmy walczyć. I trzeci taki element, który jest bardzo istotny, trochę o nim nie mówiliśmy, a o nim wspomnę. Bardzo spada aktywność zawodowa w Polsce kobiet po pięćdziesiątym roku życia. I to też jest ogromne wyzwanie, zwłaszcza biorąc pod uwagę demografię, i trzeba się zastanowić nad tym, jak właśnie te, te kobiety po pięćdziesiątym roku życia aktywizować na rynku pracy, bo one z tego rynku pracy znikają.
Pani profesor?
Bardzo dziękuję. To jest wątek, który także chciałam poruszyć. My mamy niższy wiek emerytalny kobiet, więc też kobiety, które już przekraczają ten pięćdziesiąty rok życia, zaczynają być postrzegane jako te, które niedługo odejdą z, z rynku pracy.
Ale to oznacza wtedy, że są mało atrakcyjne, mniej atrakcyjne na, na rynku pracy?
Na przykład pracodawcy mogą mniej inwestować w ich rozwój, wiedząc, że jakby nie będzie aż takiego zwrotu jak w przypadku mężczyzn, bo yy, krócej będą pracować. Ale to także jest kwestia taka, o której mało mówiliśmy. Obowiązki opiekuńcze to nie tylko dzieci, ale coraz częściej także starsi rodzice czy członkowie rodziny, którzy wymagają wsparcia. Żyjemy coraz dłużej, mamy coraz więcej osób, które dożywają wieku osiemdziesięciu, osiemdziesięciu kilku lat, kiedy pojawia się już potrzeba opieki, a te rozwiązania instytucjonalne w tym zakresie w Polsce są nadal znacznie gorsze niż w przypadku opieki nad małymi dziećmi czy, czy opieki przedszkolnej, która właściwie już w Polsce jest, jeżeli popatrzymy na to, ile dzieci jest w przedszkolach na poziomie europejskim. Więc to jest także zwrócenie uwagi na te obowiązki opiekuńcze nie tylko w stosunku do dzieci, ale także do rodziców. Druga rzecz, którą chciałam poruszyć, to ponieważ byłyśmy zapytane o to, jak to wygląda w świecie zawodowym, to świat akademicki też jest bardzo mocno zmaskulinizowany. Jeżeli popatrzymy na to, ile mamy kobiet rektorek czy prorektorek, to to nadal są stosunkowo nieliczne przypadki, więc myślę, że tutaj także w, w obszarze środowiska akademickiego mamy bardzo dużo do zrobienia. Ja tylko wspomnę, że większość uczelni, ośrodków badawczych przyjmuje teraz plany równości płci, które trochę zostały wymuszone także przez rozwiązania europejskie, bo Komisja Europejska powiedziała, jeżeli chcecie mieć granty, projekty badawcze finansowane ze środków komisji, musicie mieć takie plany, więc to też był tako, taki bardzo mocny sygnał do tego, żeby o równości płci mówić także w kontekście kariery akademickiej, bo szklany sufit tam jest bardzo wyraźnie widoczny.
Pani prezes.
Pani tutaj bardzo dużo powiedziały już, natomiast ja bym się chciała podzielić taką dodatkową obserwacją, którą rzeczywiście widzę przez, przez kilka lat zajmowania wyższych stanowisk. Główny problem moim zdaniem w rozwoju kobiet to jest brak świadomego planowania kariery. Bo często się zdarza rzeczywiście, że młode dziewczyny zaczynają pracować, później pojawia się dziecko, później się pojawia drugie dziecko i one wracają w taką pustkę.
Ale ten okres tego właśnie macie, urlopu macierzyńskiego czy pozostawania w domu opiekując się nad dzieckiem też może być wykorzystany praktycznie po to, żeby wrócić na przykład do pracodawcy z nowymi kompetencjami. Ja obserwowałam takie zjawiska u mnie w firmie i naprawdę dziewczyny po macierzyńskim wracały świetnie przygotowane, bo na przykład dla samej siebie, dla własnego rozwoju zrobiły sobie kurs na przykład coachingu. Wydawało się kompletnie, nie, nie miało żadnego związku z pracą zawodową, ale mocno bardzo ubogacało je, a poza tym myślę, że niwelowało to, o czym tutaj pani powiedziały wcześniej, czyli ten taki kryzys, czy ja się jeszcze nadaję do pracy, kiedy wróciłam po macierzyńskim, bo było, nie było mnie w pracy przez rok i nagle co z tym zrobić?
Ale to może też wynika albo wynikało z tego podejścia niektórych pracodawców, że, że, że był jasny wybór stawiany albo dziecko, albo kariera.
Szczerze powiem, to teraz nie spotykam się już z takimi.
Teraz nie, ale, ale, ale być może to pokutowało takie, takie myślenie, przeświadczenie, bo, bo, bo zgodzimy się chyba wszyscy, że, że do niedawna, nie chcę określać tutaj wiekowo, czy to było, nie wiem, dwa czy tam trzy lata temu, ale był taki moment, kiedy zachłysnęliśmy się nową formą pracy, korporacji, tego czystej wersji kapitalizmu, takie podejście i gdzieś przeświadczenie wśród kobiet istniało, że, że nie chcę mieć jeszcze dziecka, bo, bo robię karierę.
Czy to rzeczywiście w tym pokoleniu, kiedy ja zaczynałam pracę, to rzeczywiście tak było. Ja to sama pamiętam doskonale, kiedy planowałam bardzo świadomie, kiedy się zdecyduję na macierzyństwo, kiedy osiągnę jakiś tam poziom rozwoju zawodowego, żeby to było bezpieczne dla mnie z punktu widzenia rozwoju mojej kariery zawodowej. Oczywiście całe to zjawisko było negatywne. Natomiast e, takie wytrenowanie, że trzeba świadomie pewne rzeczy planować, e, jest bardzo ważne. I tutaj nie tylko chodzi o, o, o to dziecko, tylko też o świadome budowanie swoich kompetencji e, po to, żeby osiągnąć kolejne awanse, żeby rozwijać się zawodowo. I, i ja zawsze wszystkim dziewczynom młodym, jak przychodzą do pracy, zawsze o tym mówię. Planuj swoją karierę świadomie, zastanów się, jakie będzie twoje następne stanowisko i na to stanowisko już buduj kompetencje teraz, bo kiedy się pojawi możliwość awansu, to po prostu będziesz gotowa. Dlaczego to też jest ważne? Dlatego, że kobiety bardzo często, one muszą się czuć w stu procentach gotowe, żeby aplikować na kolejne stanowisko. A jak się świadomie do tego przygotuję, no to już wiem, że jestem gotowa.
Dziękuję. Kasiu?
Ja wrócę ponownie do tej odpowiedzialności, o której mówiłam. Wnioski, które płyną z raportu i rekomendacje, które wpisaliśmy w księgę, aby one zadziałały, wymagają działań nas wszystkich, czyli państwa, pracowników i pracodawców. Więc jeżeli każdy z nas weźmie odpowiedzialność za te obowiązki, które na nas ciążą, myślę, że wtedy jest to dobra podstawa, żeby osiągnąć określone rezultaty, czyli jako pracodawcy bierzmy odpowiedzialność za pracowników, traktujmy ich jako osoby, które mają też życie poza pracą i ułatwiajmy realizowanie tego życia prywatnego.
Jako pracownicy korzystajmy z tych rozwiązań, które niedługo pojawią się w kodeksie pracy odpowiedzialnie w sytuacjach, gdy, gdy faktycznie jest to wymagane. No i państwo tutaj powinno stworzyć warunki do tego, aby każdy z nas mógł te swoje cele zarówno i jako pracodawca, jako pracownik realizować.
Dziękuję. I pani Izabela Żeglicka, czy jest pani z nami, czy coś się rozmo... Jest to do pani to pytanie dotyczące wsparcia albo czy potrzeba istnieje takiego wspierania kompetencji kobiet, jakichś regulacji, które by, które by to zwiększały.
To znaczy ja jestem przekonana o tym, że regulacje prawne są konieczne, dlatego że musimy po prostu odnieść się do jakichś ram, tak? Musimy mieć e, tak naprawdę jakieś zakresy, w których się poruszamy. Stąd potrzebujemy tych wszystkich przepisów. No, oczywiście potrzebujemy dobrych przepisów, to jest taka oczywistość w tym. Natomiast to, co jest ważne w zakresie też takiego wspierania tych wszystkich kompetencji kobiet, to dla pracodawców ważne jest wspomaganie kompetencji poprzez również budowanie pewności siebie. Bo jeśli pracodawca ma pracownika, który rzeczywiście jest pewien tego, co mówi, jest pewien tego, co robi, to łatwiej się pracuje. A ja tak na marginesie chciałam Państwu jeszcze opowiedzieć, ponieważ wątek równości się tutaj też przewija w tej dyskusji. Nie tak dawno były robione badania wśród przedszkolaków, przedszkolaków w wieku czterech, pięciu, sześciu i siedmiu lat. I konkluzja jest następująca. Ja to przeczytam, bo sobie to specjalnie wypisałam, że potrzebujemy feminizmu, bo już sześcioletnie dziewczynki wierzą w to, że są mniej mądre od chłopców. I tym zakończę.
To ja proszę jeszcze panią Małgorzatę Pykę o odpowiedź.
Ja bym chciała w zasadzie w dwóch, no może trzech wątkach. Pierwszy to taki, że są kobiety i mężczyźni, którzy przychodzą do pracy, żeby planować świadomie swoją karierę, a są też tacy i takie, którzy świetnie wykształceni chcą przyjść do porządnej pracy w porządnej firmie, uczciwie ją wykonywać, urodzić dzieci i niekoniecznie w swoim planie motywacyjnym na życie uznawać, że hierarchizować trzeba go w taki oto sposób, że priorytetem musi być kariera. Pojęcie, jak pan redaktor był łaskaw wcześniej zauważyć, no z okresu panowania czyściutkiego kapitalizmu. Otóż jako świadomi obywatele demokratycznego kraju w Unii Europejskiej mamy prawo po prostu oczekiwać, że przyjdziemy uczciwie do pracy, że stworzy nam się warunki do tej pracy, stworzy się warunki do awansu oczywiście też, Natomiast, że łączenie tego z tym, że urodzimy dziecko, nie będzie wymagało od nas intelektualnej, emocjonalnej i życiowej ekwilibrystyki. I myślę, że dojrzałe, nowoczesne państwo to takie, które widzi pracownika, pracownicę, kobietę w sytuacji pracy jako osobę podmiotową, która, której należy takie warunki zapewnić. Ja oczywiście rozumiem różne ryzyka po stronie pracodawców. Natomiast no, w skali makro pamiętajmy również o demografii. Pamiętajmy o tym, że Francuzki, które mają elastyczne możliwości powrotu na rynek pracy, które mają dostępność do opieki żłobkowej w zasadzie od momentu, jak dziecko kończy dwa lata na terenie całej Francji, z, z prowincją włącznie. Francja jest tym krajem Unii Europejskiej, który sobie z problemem demografii radzi lepiej niż inne. Może y, powinniśmy troszkę bardziej się otworzyć nie tylko na to, jak może wyglądać ewentualne nadużywanie prawa, które wdrożymy, ale skupić się nad tym, czy aby jego wdrożenie również z punktu widzenia interesów pracodawców i firm nie doprowadzi do tego, że w końcu nad tą naszą słabą demografią zapanujemy i będziemy mogli wierzyć w to, że firmy za ileś lat będą się mogły rozwijać, bo będą ludzie, którzy będą mogli w nich pracować. Jeszcze tylko króciutko a propos tego, jakby jaki powinien być kierunek, na przykład jeżeli chodzi o obowiązkowy urlop ojcowski. Kiedy część krajów Unii Europejskiej wprowadzała parytety w udziale kobiet w życiu publicznym i politycznym, rodziło to ogromny sprzeciw części i sceny politycznej, i opinii publicznej. Okazało się, że doprowadziło to ostatecznie do zwiększenia aktywnego udziału kobiet w życiu publicznym w bardzo istotny sposób. Tak samo myślę, na przykład w Polsce wprowadzenie obowiązkowego urlopu ojcowskiego może się wydawać metodą troszkę, no nie taką u podstaw budowania świadomości, ale cieszę się z tych badań przedszkolaków, bo to dużo mówi o stereotypizacji ról płci w Polsce. Może właśnie od tej strony, kiedy to panowie będą stawali przed taką koniecznością, że albo z tego urlopu skorzystają, albo nie skorzysta z niego nikt, ani matka, ani ojciec. Może to jest jedyny sposób aktywizacji mężczyzn w obowiązki domowe i zwiększenia ich udziału w tym. I to, co powiedziała pani profesor, kobiety są bardzo mocno angażowane, coraz mocniej, jeżeli chodzi o opiekę na opiekę senioralną, która w Polsce jest zorganizowana fatalnie.
żeby nie powiedzieć, że praktycznie wcale nie jest zorganizowana i z uwagi na demografię i starzenie się społeczeństwa ten problem będzie narastał i to jest coś, co spoczywa w istotnej mierze również na barkach kobiet. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Kasiu, ostatnie pytanie, proszę.
Ja tak może lekko anegdotycznie, bo w kontekście tej pewności siebie ostatnio czytałam takie badania, że jak kobieta czyta, jakie wymagania są do danej pracy i ma wysłać swoje C V, to wysyła dopiero jak spełni pięć na pięć tych wymagań, natomiast mężczyzna decyduje się przy dwóch, trzech. I chciałabym zapytać właśnie, jakie, jakie kompetencje będą szczególnie potrzebne na tym nowoczesnym rynku pracy kobietom? Miękkie, twarde, czy może nie należy tego rozdzielać? I nie wiem, może to pytanie do pani prezes?
Ja nie jestem fanką takiego kategoryzowania, bo każdy jest inny i są kobiety o bardzo silnych kompetencjach miękkich, a są takie, które sobie słabiej radzą. Ja akurat mam to szczęście, że u mnie w zarządzie mam w zasadzie pół na pół panów i panie, praktycznie cztery osoby z każdej płci, więc próbka już też jakaś jest i tu absolutnie nie da się określić takimi bardzo twardymi kategoriami. Ja uważam, że trzeba wzmacniać, wzmacniać takie te kompetencje miękkie u wszystkich. Dlatego, że w obecnej dobie mamy rzeszę ekspertów, natomiast żeby ten ekspert przerobił się w lidera, to tutaj właśnie to, to wsparcie kompetencyjne kompetencjami miękkimi jest istotnie ważne.
Dziękuję. To może zaczęliśmy od pani profesor i pani profesor jakby podsumowała i wykończyła, nawiązując do, do, do pytania Kasi.
Ja powiem tak, mamy bardzo duży problem faktycznie z tym, że kobiety, oczekiwania kobiet wchodząc na rynek pracy są inne. My także prowadzimy badania losów absolwentów i absolwentek. Tutaj wspólnie z panią profesor Igą Magdą i zespołem z Uniwersytetu Warszawskiego, korzystając z danych monitorowania ekonomicznych losów absolwentów. I co się okazuje, że kobiety i mężczyźni kończąc ten sam kierunek studiów już na początku mają różne wynagrodzenia. Czyli tak naprawdę gdzieś te oczekiwania płacowe i, i jakby sposób podejścia do pracy wyraźnie różnicują. Także ja mam nadzieję, że te badania przedszkolaków pozwolą nam na to, żeby zacząć od początku. Znaczy my musimy naprawdę budować świadomość tego, że dziewczynki nie są gorsze, głupsze od chłopców. Że tak naprawdę, jeżeli popatrzymy na statystyki, kobiety w Polsce są znacznie lepiej wykształcone, znacznie bardziej otwarte i powinny cenić siebie także od, od tej pierwszej pracy, bo to tak naprawdę determinuje potem ich rozwój. Także mam nadzieję, że będziemy dostarczać wiedzy, które, która będzie bardzo mocno wspierała kobiety w tym, żeby doceniały swoją wartość i żeby umiały odpowiednio negocjować już na początku swojej kariery zawodowej, czy nawet wcześniej, żeby były doceniane.
Bardzo dziękuję. Dziękuję paniom za dyskusję, za wnioski, za raport. Myślę, że ta pandemia wywróciła nam gospodarkę do góry nogami, ale też wywróciła jakieś takie myślenie o rynku pracy i, i wiele się po tym lockdownie zmieniło i w podejściu pracodawców właśnie względem kobiet. Być może te kamerki włączone w domu gdzieś na tych spotkaniach online'owych też pokazały, co po niektórym konserwatywnym pracodawcom, jak wygląda życie domowe i że ta kobieta ma, ma obowiązki, ma dzieci i, i, i musi o tym myśleć nawet będąc w pracy. Jeszcze raz ogromnie dziękuję. Miłego dnia. Pozdrawiam.